Nad morzem stał mego ojca dom. Halabalubilej, halabalubi, lubilej. Lubiły panie odwiedzać go, halabalubilej. Wypłynął znów, a gdy wrócił na ląd, halabalubilej, halabalubi, lubilej. Zimny i pusty zastał dom, halabalubilej. Nad morzem stoi pusty dom, halabalubilej, halabalubi, lubilej.
Stoi pusty dom.
I nikt już nie odwiedza go.
I nikt już nie odwiedza go. Halabalu.
Scheda, nowy serial. Oglądaj teraz na platformie HBO Max.